Hej, witam wszystkich z tej strony ArQuel. To jest już 15 odcinek. My gramy w grę Hunted The Demons Forge. Myślę, że to widać. <laughs> Zmierzamy teraz... Dokładnie to nie wiem, gdzie idziemy. Ale na pewno w kierunku tych niewolników. Mam nadzieję, że wkrótce ich znajdziemy. Chciałbym już ich uratować.
Oh, thank the gods.
O, jakiś typek.
How about thanking us?
But the gods guided you to me, no?
Sure.
And they shall leave you. Ow!
We're looking for the Lord Mayor's daughter. Have you seen her among the captives?
Yes. Yes, she was one of the first groups taken.
Taken where?
That way, into the deeper dungeons. They said they were going to feed us to their god, the Queen of Darkness.
Well, good luck.
That's it.
Dyford's back that way. We've cleared out the Wargar. You should be fine.
Fine then. What lousy heroes.
No okej. To lecimy dalej. Podobno ta córka burmistrza została zabrana w jednej z pierwszych grup, tak jak można było przeczytać. No cóż, no mam nadzieję, że dorwiemy skurczybyków, którzy ją wzięli, porwali. Oj, sorry. O, dobra już. Teraz właśnie kupuję mam chyba tego dobrego skilla, bo jednak strzała, która przechodzi przez pancerz, myślę, że jest bardzo dobra. Teraz problem pewnie będzie z maną, ile kosztuje ona many. No ale to zobaczymy. Póki co idziemy przez tą szczelinę. Łysy panie się przodem puszcza. No ale kij. Już kij z tym. A ten już strzela. Dobra. Oj, trzeba będzie skoczyć na dół. Oskubany. Wow! Niezłe te strzały są, naprawdę. Ło kurde. Tylko też dużo many biorą, więc... No. Dedaj. Dobra, wszyscy.
Aj, słaby łuk.
Call that... This should prove handy.
Spokojnie uratuję cię, kobieto. Ach, dziękuję, super. A, tu nic nie ma. Tu coś jest, okej. Ciągniemy w dół. No i pogadamy sobie z trupem.
So close. So close.
Smocza łza.
Well, this will be the first time I've ever wanted to break into a prison cell.
Jakby ją tu wziąć? No dobra. Co my tu mamy jeszcze? O, tu jest coś. Życie. Jakiś łuk. Nie, nie interesuje mnie to za bardzo. Tędy się nie da tam do tej smoczej łzy przejść. Kurde, szkoda. Naprawdę szkoda. Dobra. Co my... O, jeszcze tu jest jedna laska. I nie dziękuję, bo nie lubię tego. Dobrze, chociaż nie ma tych pieprzonych przerywników. Nie da się tu nic zapalić, żeby tam się otworzyło. Ach, ta cela to tej smoczej łzy. Kurde. Dobra, kręcimy i lecimy. Tamty też się nie da.
The staircase like that stupid said.
Skubaniec. Aj, oberwałem, dobra. Trzeba tego pieprzonego maga rozwalić.
My mana's out.
Aj, nie mam many, ja pierdzielę. Dobra, normalnie się go rozwali. Będę podpalał strzały, będę go siekał. Gdzie jesteś? A, szybko padnie. No, jeszcze jeden raz albo dwa razy. Będę musiał go dopaść. O, już nawet nie zdążył uciec, okej. Trochę mało strzał mam. <clears throat> Taka dość trudna lokacja. Trochę mnie tu kurde przymula. Nie wiem czemu. Będę musiał zeskanować sobie kompa, czy nie ma jakichś wirusów, innych badziewi. Bardzo długo nie skanowałem nic, ani nic z tym moim komputerkiem nie robiłem. No okej, idziemy to. Możemy iść tam tylko do góry? Okej, no to do góry. Łysy, posuń się. Co uważaj, ty uważaj. Aha, tu jest do wysadzenia coś. No nic się nie stało, no.
How peculiar.
O, tu coś jest, ale
Most unusual.
tu jest jakieś złoto w ogóle. No ale najpierw pociągniemy za tą wajchę, a potem pójdziemy tam z powrotem, może. Nice, wszystkie trzy cele mi się otworzyły. W jednej jest złoto. Tylko żeby nie było jeszcze jakichś niespodzianek przy tym.
Somebody please!
A jest.
Please.
Siema, misiek.
I thought I was dead.
Dobra, teraz tu coś jest.
Curious.
Aha, muszę na to wejść. Okej. Nice. I mam smocze łzy już drugie do kompletu. Dobra, teraz pozostało mi tylko po nie zejść.
Somebody please.
Jeszcze jeden koleś do ratowania. Sporo ich.
Oh, thank you. Thank you.
No, dziękuję, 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 dziękuję.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank
Spokojnie, stary. Ogarnij się. Lecimy teraz w dół.
They live above ground.
Trzeba iść z powrotem. Nie mogę zeskoczyć bez nadzieja. Chociaż w sumie jeszcze bym się poharatał.
O, opuściłem jedno. Ale kurde, powinienem to podnieść, ale to nie chyba nie jest ta fiolka życia, którą mogę nosić ze sobą.
Another kill, another coin.
Zebrano drugą smoczą łzę. O, coś za to dostanę? Chyba nie. Aha, bojowe doładowanie odblokowane. Nie no, zajebiście, tylko muszę sprawdzić kiedyś tam, co to jest to bojowe doładowanie. Dobra, kończymy ten odcinek. Widzimy się już niebawem. Do zobaczenia i do usłyszenia. Pozdrawiam was, ArQuel.